Siemano byczki, tradycyjnie w zasadzie jak co tydzień otwieramy dzisiaj paczki za FUT Champions, ale tym razem zrobiłem sobie jeszcze więcej e, paczek do otworzenia, bo mamy tutaj miliard e, tak naprawdę paczek za S B C, dokładniej dwadzieścia. Liczba podobna do miliarda, to na pewno. I znowu otwieram tutaj e, paczki na live, więc jeśli ktoś był na live, dajcie znać w komentarzu. A my nie przedłużając, zaczynamy od tej paczki najmniejszej, będziemy stopniowo zwiększać emocje e, i lecimy ze srebrną paczką premium. Uwaga, uwaga, co się tutaj dzieje? Nie ma walkoutu, co za, co za zdziwienie. Nie ma też Totsa, ale mamy Anglika Agarda. Kolejna paczka. Kurczę. Ale karta na osiemdziesiąt sześć może? Terry. Nie? Smalling. Smalling osiemdziesiąt cztery. pięć paczek, no i wchodzimy już w ostateczność tak naprawdę. Co się tutaj będzie działo? Jest walkout! Jest walkout! Okej. Pierwszy walkout. Czy to jest Tots? Nie, to nie jest Tots, ale flara chyba była dosyć taka przyjemna. Hiszpania. S O. Sergio Ramos! Sergio Ramos! Okej, okej, to jest dobry traf. Trzeba to przyznać, zaraz zobaczymy, ile on jest warty. Sergio Ramos. Mamy jeszcze Rashforda. Okej. Okay. Ramosik, ile jesteś warty? Porównaj cenę. Oj, sześćdziesiąt tysięcy. sześćdziesiąt tysięcy. Lecimy z pierwszą paką za sto tysięcy. Patryk Walec, piona. Pierwsza paczka za sto tysięcy. Nie ma. <laughs> Jezus, Flara na osiemdziesiąt cztery, tak? N, Icardi. Och, czyli paka za, nie wiem, trzydzieści tysięcy jest warta więcej niż... Ja w paczce za dwadzieścia pięć tysięcy miałem lepsze karty niż tutaj. Uwie- uwierzycie? Uwierzycie, bo ja nie uwierzę. Kolejny, nawet nie ma na co czekać tak naprawdę. <laughs> Paranoja, osiemdziesiąt sześć. Weź o, Chiellini, Bonucci, Boże kochany, Barzagli. Tragedia, tragedia. No to już jest chociaż lepsza w jakiś sposób, bo coś tutaj się podziało, nie? No. Dobra, ale teraz to są te paczki, na które czekaliśmy. Zobaczmy, kogo my tu mamy w drużynie tygodnia, bo tych kart jest od groma. E, jeszcze pootwieramy sobie później jakieś e, na tocy. Mamy Jonasa, mamy tego, Neymara, Coutinho, Robben. No, chciałoby się trafić, no na pewno Neymar albo Robben. To znaczy, wiecie co, będzie walkout, to będzie fajnie, ale musi być zajebiście duża flara, żeby, żeby był Neymar. Jak będzie taka zwyczajna, to na bank będzie Jonas. Ale ja wierzę, że w końcu muszę kogoś yy, trafić. Będzie ogień, będzie ogień? Nie ma walkouta, przycięło się, już chciałem wstawać. Oj, S O. Jagielka. osiemdziesiąt cztery. osiemdziesiąt cztery.
Do klubu na transferową. Dobra. Bez przedłużania lecimy z paką. Bez walkoutu. O Boże, kochany. O, N. Batshuayi. osiemdziesiąt cztery. Jagielka. Dziuba. Batshuayi. Wow, ile on jest warty? dwadzieścia tysięcy. Okej. Więc byczki, no jak widzicie, niestety tym razem mieliśmy, nie mieliśmy szczęścia w paczkach, ale mamy jeden walkout, Sergio Ramos. Szkoda, że nie podczas Ligi Hiszpańskiej Team of the Season, bo wtedy byłby na pewno, byłaby wtedy na pewno niebieska karta, ale jeszcze będziemy walczyć i będziemy się starać jeszcze lepsze karty zdobywać, więc łapki do góry, subskrypcja kanału, wiadomo, i widzimy się na kolejnych materiałach. Trzymajcie się, siemano!